Okay. Złapałem teraz tę nutę, którą można polubić. Nie bój się niczego.
Nie bój się. Jak ci nie zasmakuje, to po prostu wyplujesz.
Przynajmniej się wyżygasz.
Moim zdaniem nie ma dramatu.
Przecież jestem ciekaw, czy polskie koty by to jadły.
Smakuje jak...
Jak kotki lubią takie śledzie marynowane różne?
Przełknij.
No. Wow.
Wow!
Duriana, weźmiemy kiszonego duriana. Myślę, że sprzyja nam to, że ognisko wieje w naszą stronę.
Zapraszam panowie, panowie. Zapraszam.
Nagrywasz? Okej, trzy, cztery. Moi drodzy, to jest pierwsze wydanie testów Łukasza. Będziemy kontynuować to mniej więcej co każdy kwartał, jeżeli to przeżujemy, przeżujemy i przeżyjemy. A zamierzamy pokonywać swoje granice, wychodzić poza kanon takich normalnych doświadczeń. Jesteśmy amatorami kwaśnych jabłek. E, przedstawiam po mojej prawej stronie Kacper, a za kamerą Andrzej, który myśli, że się wywinie, ale tylko mu się tak wydaje.
Kacper, tak?
No i Łukasz, oczywiście gospodarz tego całego wydarzenia. Jestem Sławek. Łukasz, powiedz, co takiego będziemy zaraz spożywali?
To jest Surstromming, czyli kiszony szwedzki śledź. Ogólnie reakcje są takie, że ludzie wymiotują na sam zapach tej otwarcia konserwy, ale ja dzisiaj chcę, abyśmy przenieśli się naprawdę w rejony Szwecji. Przygotowałem się tak, jakbyśmy byli w Szwecji, czyli mamy gotowanego ziemniaka, na którego podamy śledzia, filet, gdzieś tam powiedzmy półtora centymetra na półtora centymetra, przykrywamy go chmurką ze śmietany,
Murka.
Osiemnastki.
dokładnie. Na to dajemy sobie tam, nie wiem, cebulkę, szczypiorek, co kto lubi, ogórek kiszony do zagryzienia i moim zdaniem to powinno w tych warunkach takich jakby...
Że powinniśmy przetrwać. Ja nie popieram tego entuzjazmu, ale biorę udział w tym eksperymencie, to trudno.
Ja tak to widzę, ja tak to widzę. Za chwilę się przekonacie widzowie, <laughs> jak to będzie wyglądało.
Tak. Pamiętajcie, żeby skomentować ten odcinek, dać łapkę w górę i udostępnić. Dobrze.
Koniecznie. Otwieramy?
I otwieramy w worku, widzę
A czemu otwierasz go w
Ja!
jeszcze, tak.
worku?
No, podobno może być zapach.
Dobra.
No.
Andrzeju? Od, tutaj, zabezpieczam się workiem. I słuchajcie dziewczyny, to jest ten moment, na który ja czekałem tyle czasu.
Smacznego.
Tutaj pędzą konie po betonie powoli. Słyszę, jak e, puszka pęka. Ja jeszcze zdążyłem chwilę wcześniej tabaki, żeby przetrwać e, tutaj inwazję.
Ej, no dobra. No to jakby...
O! O!
Okajtek!
O! Dzieci uciekają! <laughs> Dzieci...
Sąsiedzi zamykają okna na pewno.
Tak. Nie, była taka przez chwilę inwazja zapachu. Myślę, że sprzyja nam to, że ognisko wieje w naszą stronę.
Ja wiem, gdzie ich...
Dobra.
Ja wiem, gdzie ich woda.
No nie, jakby... Ja...
Kto będzie chciał sok wypić?
Oczywiście, że ja nie.
Do kieliszków.
Ja wypiję za, za, za wstyd.
Znaczy... Nie wiem, jakiś...
No, no nie...
Nie, źle nie wygląda.
No źle nie wygląda, ale też zapach nie jest aż taki zły, jak się spodziewałem.
To, to nie...
Dobra, daj.
On śmierdzi, to jak się, jak pomąchasz z bliska, to śmierdzi, ale to nie jest...
Nie, to też leci.
No nie ma dra... Ej, ale że...
Martwię się o śledzie, które jadasz na co dzień, ale...
Ale żeby... Ale umówmy się, to nie jest łomik challenge.
To ładnie pachnie.
Ej, serio? Jakby...
No zjemy, zasuwa.
No to my na ziemniaku, a chłopaki po prostu z widelca.
A może być mniejszy? O kurde, to jednak śmierdzi.
Nie, myślę, że...
Taki ja mam zjeść?
Powiem tak, jestem...
Te tu ty, tyle mam zjeść i dostanę?
Tak, jak... Poczekaj, synku. Bo ja się z moim synem umówiłem, że jak on to zje, ja dam mu stówę.
O.
sto złotych.
Chmurka.
No to gdzieś. I drugi ziemniak.
Jest chmurka? Poczekaj.
Dobrze.
Ostatecznie myślę, że Polakom jest łatwiej to zjeść, bo mamy doświadczenie z kiszonymi innymi rzeczami.
Tak, my dużo jemy kiszonek, nie? I to jest jakby też u nas
Tak.
Się boję.
już w tradycji.
Nie bój się niczego.
Nie bój się. Jak ci nie zasmakuje, to po prostu
Nie ma,
Przynajmniej się wyżygasz.
wyplujesz.
moim zdaniem nie ma dramatu w ogóle, nie wiem.
Jak tam?
On nie gryzie.
Ty, chyba stówka wędruje zaraz do twojej kieszeni.
No.
Jeszcze trochę zostało.
A jak jeszcze powiesz, że smakuje, chcesz...
Smakuje jak...
Wytniemy to! Wytniemy to.
Nie, faktycznie, jakby co, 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 coraz gorzej to, jakby nie, nie, no są różne odczucia, jakby, ale, ale nie, nie chce mi się wymiotować, znaczy mi się nie chce wymiotować, nie mam tak, żebym...
To będzie tylko w wersji rozszerzonej. Mm, mm.
Kajtek, szacun, naprawdę.
O, to jest obrzydliwe, ale to trzeba zjeść.
Ale stówka jak leci, Kajtek.
To nic! Ale co to za smak? Faktycznie kupa?
No.
Znaczy, jest odruch wymiotny,
W połowie tak jest.
No. Jest?
ale e, gdybym zjadł tylko to, to bym się zżygał. Natomiast ten ziemniaczek... Nie, jest okej, jest okej, ja to zjem.
Jest pyszne, na pewno.
Ja...
No to a wystarczy, że tyle zjem.
Tak, dostałeś stówę, synu, tak, brawo.
Brawo! Brawo!
Naprawdę, yy, biorąc pod uwagę te wszystkie filmiki z YouTube'a,
A to tylko dzieci dostają stówę?
Nie, ale...
A jak dorosły zje dwa.
nie, spoko, jak ja to wiem, może dać mi stówę, nie ma problemu.
Daję.
Smacznego.
Słuchajcie, ja zjem po moim synu chyba to, ten kawałek.
Nie, nie.
Dobra, czekaj, poczekaj.
No, całe, całe.
Całe? Całe, dobra. Ale Andrzeju jeszcze, bo je...
No, poczekaj, Andrzeju.
An... Ale nie, no jakby...
Dołącz.
No nie pachnie to jakoś... Nie powiem, żeby to pachniało jakoś super.
Powiem wam, że smakuje o wiele gorzej niż pachnie. Ale okej.
Nie, ale nie ma tragedii w ogóle.
Smakuje gorzej niż pachnie? Mmm. Uwaga z tym kijem.
No dobra, zobacz.
Czy jakąś rozgrzewkę powinienem do tego zrobić?
Mm.
Okay.
Masz.
Definitywnie możemy kłaść dwa
Jeszcze a?
Proszę bardzo, Andrzeju.
filety na ten.
Jest dla ciebie.
Ogarniesz?
Kurde.
Andrzej, bardzo dobre. Na zdrowie.
Kto wybierał to miejsce? <laughs> Przy ognisku super.
No, słuchajcie, zjadłem. Muszę wam powiedzieć, że durian był gorszy.
Tato.
Durian był gorszy.
Tak.
Następnym razem, w drugim odcinku będziemy spożywali duriana.
To.
Tak, synu.
Może ziemniaka, ale bez tego śledzia.
A w trzecim
Możesz.
Trzeci.
duriana ze śledziem może.
Możesz, żeby...
Nie, weźmiemy kiszonego duriana.
Proszę.
Nie wiem, czy to się...
Dobra, posłuchajcie, bo ja jestem taki mądry i w ogóle.
No to da śmietanę.
Nie, to da się zjeść, tylko to jest po prostu nieprzyjemne.
Mhm.
I jak przełykasz.
Nie, bie- nie bierz dużych kęsów.
O Jezus, wiatr wieje w moją stronę.
No.
Ale pa, panowie, rybka musi pływać.
Dobra. Dobra, to już.
Znaczy, nie.
Znaczy ja myślę, ja myślę, że wyzwanie polega na tym, żeby zjeść to na, e, bez
Jest tam obok ciebie ten kieliszeczek?
Bez niczego.
niczego.
Dobra.
Tak.
To, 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 to by mógł być ten, utrudnione.
Nie, to by, to by było trudne. No myślę, że to mogłoby być nie do przejścia.
Łukasz, ale za szybko gryziesz.
W warunkach.
Powoli. Powoli, kęs po kęsie. Niech, niech twoje podniebienie doświadczy pełni tego.
Delektuj się, czy co?
Śmierdzi.
Domyślam się, że nikt nie ma wykałaczki też, nie?
Nie, faktycznie.
Nie, to chłopie smakowała jak...
To jest fatalne.
<laughs> To jest fatalne. No jak na jedzenie na grilla to z...
Źle, ale najgorzej jak się przełyka, bo tam wtedy chyba...
O Jezu. To jest okropne, naprawdę.
Czyj był kieliszek tam?
Dobra.
Ten mój.
Mm. Zjadłem.
A zjesz teraz tego?
Mogę śmietanę jeszcze.
Dobra, ej.
A Kajtek dostaje stówę?
Mhm.
Tak.
Tak, ja tak jest tubę. Dobra, słuchajcie.
Olek.
Okej. Nie. To faktycznie nie jest smaczne.
To
Znaczy, nie, nie, nie na...
nie nadaje się na niedzielny podwieczorek.
Teraz, teraz czuję, jakbym wąchał tyłek.
Właśnie o tym mówiłam.
Jo, mhm. Dobra, dobra.
No.
Mm. Nie. To jest okropne.
Mówiłem, że to.
Mm.
Ale zjadłeś, jesteś mistrz.
Mm. Nie.
Możesz mi wziąć jeden kawałeczek?
Potwierdzam, to jest fatalne.
Połóż mi plasterek tutaj tego.
Czego?
No właśnie, czy jemy bez ziemniaka zaraz, nie?
Ja teraz...
Wow.
On zjadł bez ziemniaka właśnie.
No.
Nie, faktycznie, to jest fatalne.
Ale ja, ja nie znam tego całego, bo mi się ten, ale jakbyśmy...
Nie, nie, je, je, nie.
Taki drobny kawałeczek.
Jest to fatalne w smaku. Naprawdę, uwierzcie mi.
O, ja to mniejsze wezmę.
Jest to, jest to fatalne. Nie chcesz tego...
No mówiłem, to jak to smakuje, a w ogóle walnie.
Zjadłem, bo ja miałem mega motywację, tak by the way. Nie, mega. Zresztą moja żona jest świadkiem. Ale nie jest to coś...
O.
Nie, czekaj.
Mm.
Złapałem teraz tę nutę, którą można polubić.
To jest ogórek.
Nie, bo, bo patent polega na tym, żeby tego nie, nie gryźć za dużo, tylko przełknąć, ale mały kęs. Spróbuj, mały kęs i przełknij.
Dobrze. Kto mnie zna, ten wie, że ze Sławkiem pójdę w ogień.
Przełknij.
No. Wow.
Wow, delicje.
Nie, nie.
Dobra, słuchajcie, przyznaję, że spodziewałem się czegoś o wiele gorszego, nie jest źle, żyję.
To są w miarę świeże.
Jest to fatalne? Umu- jakby moja ocena jest to, jest to fatalne. Ale nie jest to jakieś... A...
Nie, ale przeżyliśmy to.
Ale nie jest jakieś skandaliczne jedzenie, żeby wymiotować, nie?
Tak. No nie, no.
Nie, nie.
Ani, ani to otwarcie tej puszki.
Nie, zdrowie.
Słuchajcie, zdrowie, zdrowie, słuchajcie, za udany eksperyment.
I smacznego, jedzmy dalej.
Czekajcie, a, a gdzie moje zdrowie? A ja mam być chory?
Połączymy się jutro, żeby sprawdzić, czy faktycznie to.
Andrze, Andrzeju, Sławku, Kacprze.
Bardzo miło, dziękuję.
Widzo, widzowie.
Wasze zdrowie również.
No ale nie był taki fatalny, nie?
Znaczy, nie chcę tego więcej jeść, nie? Jakby... Ja często mam tak, że mam wyrzuty sumienia, Że się jedzenie marnuje.
Dobra.
Aha.
Ale jak to wywalimy do śmieci, nie,
To nie będzie dobrze.
Nie będzie tragedii.
nie, to totalnie nie będę miał takiego...
Jestem ciekaw, czy polskie koty by to jadły, nie? Kotki lubią takie śledzie marynowane różne.
Ty, ja mojemu kotu...
Wiecie, z piwnicy by się chwycił, nie?
Daj, daj to kotu, zobacz ten.
Ja mojemu kotu... Ale nie ma dramatu.
Ja myślę, że to... Nie, nie.
O Jezu, śmierdzi, nie otwieraj tego worka.
Cuchnie.
Cuchnie?
Naprawdę.
Nie podoba ci się?
sto procent w ogóle to jest...
Nie podoba się.
Ale wszystko zjedliście?
Najlepszy zrobiliśmy dla was. Pozdrawiamy widzów Polsatu.
Tak, i e, e, polecam.
Widzimy się po reklamie albo w kolejnym odcinku. Wszystkiego dobrego.
Trzymaj.
Hej.
Nie, słuchajcie, co z tym robimy? Jakby ktoś chciał, chciałby do domu jeszcze?